Prezydent miasta Gdańska Paweł Adamowicz i dyrektor Pałacu Młodzieży w Gdańsku Elżbieta Porowska zapraszają do udziału w dziewiątej edycji ogólnopolskiego konkursu wokalnego kolęd i pastorałek Nad światem cicha noc. Ideą konkursu jest możliwość kontaktu z wybitnymi postaciami sceny muzycznej oraz udział w warsztatach wokalnych. Gośćmi konkursu byli między innymi Krystyna Prońko, Urszula Dudziak, Marek Piekarczyk, Dorota Miśkiewicz, Maciej Miecznikowski, Weronika Korthals. Młodzi, utalentowani artyści, laureaci konkursu zaprezentują swoje umiejętności wokalne podczas koncertu galowego w wyjątkowych i pięknych wnętrzach Kościoła Świętego Jana. Udział w konkursie Nad światem cicha noc to także piękny czas na zawieranie nowych, mądrych przyjaźni. Bo kiedy nad światem cicha noc, to niebo pełne gwiazd. Do zobaczenia w Pałacu Młodzieży w Gdańsku.